Bartek, dwie porażki, jak na razie tak wygląda ten bilans Cracovii, ale chyba nie ma co głów zwieszać, dlatego że ta gra i w Zabrzu, i w meczu z Legią tak naprawdę była taka, że tych dwóch spotkań wcale nie musieliście przegrać.
No zgadza się, patrząc na tabelę, to nieciekawie to wygląda. Nie wystartowaliśmy tak sobie to zakładaliśmy i na pewno cały czas pracujemy nad tym, żeby wyeliminować te błędy, które nam się przydarzają i przydarzyły w tych dwóch spotkaniach. W meczu z Legią było już widać znaczną poprawę w naszej agresywności, w podchodzeniu do przeciwnika i wydaje mi się, że mieliśmy już Legię troszeczkę pod swoje dyktando podstawioną, ale jeden błąd, złe przesunięcie, troszeczkę złe zachowanie w defensywie sprawiło to, że Legia złapała z nami kontakt i wiadomo, to jest taki zespół, gdzie jak się pozwoli mu grać, da się moment, gdzie może wykorzystać, to przeważnie to wykorzystuje i Legia to wykorzystała niemiłosiernie, bo można powiedzieć, miało trzy sytuacje i trzy bramki, a my też mieliśmy nie mniej sytuacji, a tylko jedną bramkę, ale tak mówię, ten mecz już za nami, jedziemy do Białegostoku pełni optymizmu i wiemy, co mamy robić na boisku i wierzę, że jak tak zagramy jak z Legią, to troszeczkę skuteczność poprawimy, troszeczkę grę w defensywie i na pewno wywieziemy stamtąd 3 punkty.
Sam powiedziałeś, że idziecie teraz do Białegostoku, w piątek już kolejny mecz i to chyba dobrze, że tak szybko to zleciało od tego spotkania z Legią, bo pewnie chcielibyście się jak najszybciej zrehabilitować, no i w końcu zacząć punktować.
Zgadza się, jak nie ma wyników, to najlepiej jakby ten czas między meczami był jak najkrótszy, żeby o tym nie myśleć i szybko, tak powiedziałeś przed chwilą, zrehabilitować się za ten ostatni mecz i doskonała okazja jest w piątek i wierzę w to i jestem przekonany o tym, że zdobędziemy pierwszy komplet punktów w tym sezonie.
Jeszcze mimo, chciałem zapytać się, że mimo tego zerowego dorobku punktowego chyba nie ma jakiejś sytuacji dramatycznej w szatni, bo zdajecie sobie sprawę z tego, że no tak można odnieść wrażenie, że jednak ta gra zmierza w właściwym kierunku i brakuje tej kropki nad i, a przecież tak wiecznie być nie może.
No zgadza się, jakbyśmy grali słabo, nie mielibyśmy sytuacji w ogóle, to troszeczkę mógłby się wkradać jakiś tam nieporządek w szatni, ale widać po analizie, nawet po samym meczu, z przebiegu spotkania mamy tę sytuację, dochodzimy do tych sytuacji i tak mówię, musimy niektóre elementy poprawić, przede wszystkim w defensywie, troszeczkę skuteczności dodać do tego i będzie dużo lepiej. Tak mówię, 3 punkty przywozimy z Jagiellonii i Cracovia zaczyna, mam nadzieję, jakąś serię bez porażki.
Powiedz jeszcze na koniec, bo to był twój debiut przed tutaj krakowską publicznością. Jak te wrażenia, nowa twarz twoja, no i jak ten pierwszy kontakt z kibicem, jakbyś go ocenił?
No bardzo fajnie. Jak przyjeżdżałem tutaj z drużyną, która grała z Cracovią, to tak Nie patrzyłem na to z tej strony, że jest głośno, wiadomo, było głośno, ale tak się nie wsłuchiwałem, a teraz wyszedłem w barwach Cracovii na boisko i naprawdę super atmosfera, kibice pomagali nam. Myśleliśmy, że po tym pierwszym golu poniosą nas do tego zwycięstwa. No, oni dali radę, my jakoś nie podołaliśmy temu, ale widzieli, że chcieliśmy, że było zaangażowanie. Jeżeli będzie tak w kolejnych meczach, to na pewno kibice będą z nami, a to zawsze pomaga.